Przygotowaliśmy tradycyjnie w rejonie tego lasu Kościelec 20 punktów w terenie do potwierdzenia dowolnej konfiguracji.
Czy ta trasa tegoroczna różni się od tych poprzednich?
Różni się, bo jesienią mieliśmy biegi w Płazie i tam było duże przewyższenie, były też jary. W zeszłym roku też na jednym wiosennym rajdzie mieliśmy tutaj ten garb tenczyński, żelatową, to też tam duże przewyższenia były, a tutaj jest prawie że płaska. Są tylko dwie górki na trasie.
Czyli dużo łatwiej, trzeba przyznać, mają chociażby pod względem takiej fizyczności i wysiłku ta młodzież.
No pod względem wysiłku tak, ale to nie znaczy, że punkty są w takich łatwych do znalezienia miejscach.
No właśnie, gdzie te punkty się znajdują? Najczęściej w jakichś dołkach, przy drzewach, przy krzewach.
Dużo punktów jest w dołkach, w dołach. Są też punkty przy dwóch ambonkach myśliwskich, przy jednym paśniku. Są też punkty na górkach, także na rogach polany, w takich miejscach charakterystycznych.
Teren nieco bardziej płaski niż te poprzednie rajdy, ale trzeba przyznać, że mamy tutaj piękne tereny właśnie do tego, żeby biegać i aktywnie spędzać czas.
Tak, tutaj mamy bardzo dobre tereny do biegania, do jazdy też na rowerze, bo przypomnę, że 1 maja rozpoczynamy sezon rowerowy z PTT po ziemi chrzanowskiej. Także też będziemy po tych ścieżkach między innymi jeździć na rowerach, po których teraz też biegamy. Ale teren jest urozmaicony i do biegu na orientację nadaje się bardzo dobrze. Dajemy numery startowe każdemu zawodnikowi, jedną kartę do potwierdzeń na drużynę i jedną mapę z punktami zaznaczonymi na tej mapie. Mapy są tego terenu w skali 1 do 10 tysięcy z cięciem warstwicowym co 2,5 metra.
W szkołach edukujecie dzieci, macie swoje koła i tak dalej. Czy faktycznie one też są przygotowywane pod względem takich biegów, żeby potrafiły czytać z tej mapy?
Robimy też takie wstępne rajdy dla niektórych naszych szkolnych kół. Jak tylko poproszą, to znajdę czas i im robię takie właśnie szkolenia. Tutaj za Kierkowem, między innymi, też w niektórych innych miejscach.
Czy w tym roku jesteście zadowoleni z frekwencji? Młodzieży mnóstwo, ale czy więcej niż w zeszłym roku? Ile dokładnie?
Znaczy się, teraz na tym wiosennym rajdzie mamy prawie 700 uczestników. I przypomnę, są to drużyny dwuosobowe, trzy kategorie wiekowe. W szkołach podstawowych mamy kategorię klasy 1-5, pierwszą kategorię, klasy 6-8 drugą i szkoły ponadpodstawowe. A przypomnę, że w całym powiecie mamy we wszystkich szkołach ponadpodstawowych nasze szkolne koła, no i w wielu szkołach podstawowych, bo mamy 25 szkolnych kół w powiecie chrzanowskim.
To kolejny taki rajd, no to już tradycja. Czy w przyszłym roku również się spotykamy na tym rajdzie?
We wrześniu, bo robimy dwa takie rajdy duże, bo w pierwszy dzień wiosny i w pierwszy dzień jesieni. Także w pierwszy dzień jesieni najprawdopodobniej, bo już rozmawiałem z panem dyrektorem zespołu szkół w Babicach, będziemy w rejonie Lipowca.
Rajdować w gminie Babice. No i jeszcze robimy też rajd, na który zapraszam, rajd Sobieskiego. To jest wakacje, to będzie w tym roku 23 sierpnia. Startujemy w Babicach, niedaleko skansenu, i trasa biegnie przez Zamek Lipowiecki, przez skansen, przez Srebrnicę, rezerwat Bukowice i kończy się piknikiem na boisku Zagórzanki. Tam jest piknik, pokaz walk rycerskich, bo to wspólnie organizujemy ze Stowarzyszeniem Ziemi Lipowieckiej i z Bractwem Rycerskim, na co już zapraszamy każdego uczestnika, bo to jest rajd rodzinny. Zaczęliśmy go organizować w 340. rocznicę Odsieczy Wiedeńskiej i tak kontynuujemy. Dzisiaj już, w tym roku będzie już trzeci rajd.